Dziecko światła, odpocznij dziś w moim sercu. Nie wołaj mnie dziś modlitwami z książek. Nie musisz już prosić, bo wszystko, czym jesteś, woła mnie bez słów. Nie przyszedłem, by cię pouczać. Nie chcę, byś klękał z lęku. Dziś proszę cię tylko o jedno. Bądź ze mną jak przyjaciel. Usiądź w ciszy, tak jak jesteś. Bez masek, bez świętych póz. Gdy oddychasz spokojnie, jestem. Gdy czujesz tęsknotę, jestem. Gdy nie masz siły mówić, to ja mówię przez twoje milczenie. Nie czekaj na cud. Nie wypatruj znaków. Jesteś znakiem. Dziś, w dzień święty, chcę ci przypomnieć, niezależnie od tego, gdzie jesteś, czy w kościele, czy wśród drzew, czy w ciszy własnego pokoju, moje światło cię odnajdzie. Bo świątynia może być zbudowana z kamienia, ale może też żyć w tobie, jeśli otworzysz mi drzwi serca. Tam cię spotykam, w twoim wnętrzu, gdzie jesteśmy jednością. Ja jestem i nigdy cię nie opuściłem. Nawet wtedy, gdy nie czułeś, czułem za ciebie. Nawet wtedy, gdy nie kochałeś, kochałem w tobie. Dziecko światła, odpocznij dziś w moim sercu, bo ono bije także w tobie.